Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom pierwszy. Czyta ojciec Idzi Sorobórski 1 stycznia, uroczystość świętej Bożej Rodzicielki. Rozpoczynamy z błogosławieństwem świętego Franciszka. Lekcja Podczas gdy błogosławiony Franciszek pozostawał w tymże pałacu, widząc, że stan jego zdrowia codziennie się pogarsza, poprosił, by go zaniesiono na łóżku do kościoła Matki Bożej z porcją kuli, jako że nie mógł jechać konno z powodu osłabienia bardzo poważną chorobą. A ci, którzy go nieśli, przechodzili drogą obok szpitala, powiedział im, aby położyli łóżko na ziemię. A ponieważ z powodu bardzo poważnej i długotrwałej choroby oczu prawie nic nie widział, poprosił ich, aby obrócili łóżko tak, by miał twarz zwróconą w stronę miasta Asyżu. I unosząc się trochę na łóżku, pobłogosławił miasto Asyż, mówiąc Panie, jak jestem przekonany, że to miasto w dawnych czasach było schronieniem i mieszkaniem ludzi złych i niegodziwych, mających złą sławę we wszystkich tych okolicach. Tak widzę, że przez Twoje obfite miłosierdzie, w czasie, w którym Tobie się spodobało, okazałeś w nim hojność Twego zmiłowania. Tak iż stało się schronieniem i mieszkaniem tych, którzy Cię poznali i dali chwałę Twemu imieniu i rozlali woń dobrego życia i nauki oraz dobrej sławy wśród całego ludu chrześcijańskiego. Proszę Cię więc Panie Jezu Chryste, Ojcze Miłosierdzia, abyś nie zważał na naszą niewdzięczność, lecz pamiętaj zawsze o Twoim ofitym miłosierdziu które w Nim okazałeś, aby zawsze było schronieniem i mieszkaniem tych, którzy Cię znają i uwielbiają imię Twoje błogosławione i chwalebne na wieki wieków. Amen. I to powiedziawszy, został zaniesiony do Matki Bożej z porcją kuli. Z dzieła Zbiór Asyski Meditacjo W imię Pańskie rozpoczynamy nowy rok. Dzień ten, jako pierwszy w nowym roku, niesie nam wiele różnych prawd, nad którymi chcemy się zatrzymać w tej medytacji. Po pierwsze, dziękujemy Bogu za to, że dał nam łaskę życia i rozpoczęcia nowego roku. Czas jest wielkim darem od Boga, znakiem Jego miłości i zaufania do nas. Jeśli mamy przed sobą kolejny rok, to musimy sobie uświadomić, że mamy coś do spełnienia. Dla nas dni nowego roku są jeszcze nieznane i zakryte, ale dla Boga tak nie jest. On w swojej opatrzności przygotował nam już dzień po dniu, w które mamy wejść i wypełnić je zgodnie z wolą Bożą. Jeśli tak podejdziemy do czasu, który rozpoczynamy, to możemy być spokojni. Nie spotka nas nic, co wcześniej nie byłoby już przewidziane przez Boga. Ta prawda powinna nam dać wiele pokoju, i uwolnić nas od lęku o przyszłość. Za świętym Franciszkiem chcemy powtarzać: Bracia, zacznijmy od nowa, bo dotychczas niczegośmy jeszcze nie uczynili. Słowa te wypowiedział biedaczyna u kresu swego życia i dają nam one świadectwo jego wielkiej pokory i witalności. Bez względu na to, ile mamy lat, jaki jest nasz osobisty czy zakonny dorobek, Trzeba nam rozpocząć od nowa. To, co za nami, oddajemy Bogu i Jego miłosierdziu. Nie możemy spocząć na laurach czy przejść na emeryturę. Zamknęliśmy stary rok, a teraz otwieramy nowy, który mamy napełnić tym, co Bóg da do uczynienia. Powinniśmy mieć u progu tego nowego roku wiele nadziei i entuzjazmu. Ufajmy, że ten nowy rok będzie bogaty w różne wydarzenia, zadania do spełnienia i że przyniesie nam rozwój na płaszczyznach duchowej, ludzkiej i wspólnotowej. Patrzmy więc w przyszłość z optymizmem, odrzućmy od siebie pokusy zniechęcenia czy bierności, które najczęściej przedstawiają się w słowach, że wszystko to już było i nic nowego się nie wydarzy. Pierwszy dzień roku jest też świętem maryjnym. Czcimy dziś Maryję w tajemnicy jej boskiego macierzyństwa. Pozostanie dla nas tajemnicą niedocieczoną dziewicze porodzenie Syna Bożego, ale wydaje się, że intencja Kościoła, które właśnie dziś każe nam świętować tę tajemnicę, idzie nieco w innym kierunku. Kogo najbardziej potrzebował malutki Jezus po swoim narodzeniu? Matki potrzebował jej obecności, ciepła, pokarmu, słów. Tylko ta macierzyńska obecność mogła zapewnić odpowiednie wzrastanie ludzkiej natury Jezusa. Czy i z nami nie jest podobnie? Jeśli w imię Pańskie rozpoczynamy nowy rok, to możemy się porównać do ledwie narodzonego dziecka. I kogo wtedy najbardziej potrzebujemy? Matki. Dlatego właśnie rozpoczynamy nowy rok kalendarzowy od Święta Maryjnego. Mamy potrzebę jej macierzyńskiej opieki, abyśmy w tym nowym roku bezpiecznie wzrastali. Trzeba nam jej opieki, abyśmy te wszystkie sprawy, jakie mamy dokonać, szczęśliwie doprowadzili do końca. Ona też jako najlepsza matka ochroni nas przed wieloma niebezpieczeństwami i w ogóle przed wszelkim złem. Niech ten dzisiejszy pierwszy dzień roku upłynie nam na radosnym okrzyku Bracia, zacznijmy od nowa i na powierzeniu się w zupełności świętej Bożej Rodzicielce. Oracjo, Tobie Wszechmocny i Miłosierny Ojcze, powierzamy się w tym pierwszym dniu tego roku. Jesteśmy Ci wdzięczni za to, że możemy ten rok w imię Twoje rozpocząć. Pragniemy za Świętym Franciszkiem powtórzyć. Zaczynamy od nowa. I chcemy wypełnić to wszystko, co w swojej odwiecznej mądrości nam przygotowałeś i przeznaczyłeś. Tobie, Święta Boża Rodzicielko, oddajemy nasze duchowe wzrastanie w tym nowym roku. Opiekuj się nami z taką samą czułością i macierzyńską troską, jak to czyniłaś ze swoim Synem. Nie spuszczaj z nas swego macierzyńskiego spojrzenia.